Dziękuję bardzo, dziękuję <clears throat> za zaproszenie. Jest to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę tutaj wystąpić. I takie tytułem wprowadzenia chciałbym powiedzieć, że jest takie miasteczko niewielkie Jindabyne, w którym stoi bardzo duży pomnik. Pomnik osoby, która trzyma w lewej ręce otwartą księgę, a prawą ręką wskazuje kierunek. Wskazuje górę, najważniejszą górę w tym kraju. A na tej górze, na którą się wspinają, wchodzą turyści, wspinacze z całego świata, jest tablica. I na tej tablicy są dwa nazwiska dwóch wybitnych Polaków. Ten pomnik to jest pomnik Edmunda Strzeleckiego. Góra to jest góra Kosciuszko, jak mówią w Australii. I teraz jest pytanie, czy to jest sukces Polski? Jak to wygląda? Rzeczywiście tych dwóch ludzi odniosło ogromny sukces. Oni rozsławili imię naszej Polski. Ale zarówno pomnik, jak i ta płyta zostały wmurowane, postawione przez polskie firmy. To po prostu Polacy zainspirowani Polonią z Australii sfinansowali to wszystko, co tam stoi i to, co pokazuje o polskości. Każdy turysta czyta o wielkim Polaku Kościuszko i o wielkim badaczu Edmundzie Strzeleckim. Jan Małek, który założył fundację, Polsko-Amerykańską Fundację Edukacji i Rozwoju Ekonomicznego, po prostu uciekł z Polski. Bo tak jak pan mówił na początku, był osobą bardzo twórczą, energiczną, pełną pomysłów i chciał pracować dla Polski. Miał pomysły, ale niestety te pomysły nie zostały docenione, tylko wręcz zostały mu ukradzione. W związku z tym skorzystał z pierwszej nadarzającej się okazji i wyjechał do Francji. Tam się zderzył z zupełnie nową rzeczywistością, rzeczywistością wolności. Po czym, pracując kilka lat we Francji, pojechał do Stanów Zjednoczonych i po raz drugi przeżył szok, bo okazało się, że w Stanach Zjednoczonych jest jeszcze większa wolność niż we Francji. Cóż osiągnął pan Jan Małek? Można powiedzieć, że w sumie niedużo albo i bardzo dużo. Odniósł taki sukces finansowy, że jak każdy prawdziwy patriota, Polak, postanowił podzielić się swoimi doświadczeniami z nami, z rodakami, którzy mieszkają tutaj. Zresztą powiem z mojej własnej, mojego własnego doświadczenia, pierwszą rzeczą, którą mi się udało zrobić coś ekstra za granicą, mianowicie poprowadziłem trzy drogi wspinaczkowe w Alpach Nadmorskich we Francji, po prostu jako patriota, który, po prostu człowiek, który kocha swój własny kraj. Pierwsza z nich nazywa się Polak potrafi, druga Polak musi, a trzecia Polka idolka. Każdy, kto podejdzie przez te drogi, będzie wiedział, kto te drogi zrobił. Bez względu na to, czy jest Niemcem, Francuzem, Hiszpanem, czy kimkolwiek.
Misją naszej fundacji jest praca tu, bo tu jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia. Jak rozmawiamy, wymieniamy się w gronie Polonii, ludzi, którzy pracują, są przedsiębiorcami gdziekolwiek, czy to jest Szwajcaria, Francja, Stany Zjednoczone, to my nie mamy jeszcze wolności gospodarczej. U nas jeszcze załatwia się bardzo, bardzo dużo rzeczy niepotrzebnych, za dużo, traci się za dużo czasu. Jaki mamy plan? Mianowicie mamy taki plan, żeby ściągać od Polonii informacje, a jak to funkcjonuje u was, i tą informację przekazywać rządzącym, którzy rządzą tym krajem. A warunki teraz w tym naszym kraju nie są takie, że musimy z niego uciekać. My naprawdę możemy tutaj, wykorzystując przykłady chociażby z tego, jak rządzą się sami Szwajcarzy, wykorzystać to w Polsce. I mam nadzieję, że nam to się uda. Dziękuję bardzo.
My też mamy taką nadzieję. Bardzo.